Cześć, tu Kayla. Chciałam Wam dzisiaj pokazać różne pisaki, które kupiłam w Actionie ostatnio i wcześniej. W każdym razie wszystkie są teraz dostępne, bo te kupiłam w wakacje, ale one już zdążyły wrócić. Widziałam je na półkach w ostatnią sobotę. No a te wszystkie są dosyć świeże i od niedawna na, na półce sklepowej. Na pierwszy ogień wezmę te markery akrylowe. Ja je kupiłam ze względu na kolor biały, bo tego używam najczęściej, w związku z czym z nich używałam tylko koloru miedzianego i jestem z nich bardzo zadowolona. To są takie pisaki o cienkiej końcówce, nie takiej płaskiej, tylko okrągłej, bo na przykład te, które są w Empiku, markery akrylowe mają płaską końcówkę, ja wolę tą okrągłą. Taki zestaw kosztuje tyle, co w innym miejscu jeden, no góra dwa markery, a mamy ich osiem. W związku z czym zakup, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to jest bardzo korzystny zakup, a jakość tych markerów w niczym nie odstaje od markerów takich, które można kupić gdzie indziej. Zasada jest taka jak, jak zawsze, pompujemy, aż pojawi nam się kolor i wtedy możemy sobie, możemy sobie rysować, kolorować. Dodatkowym bonusem dla mnie było to, że kolor tej farby, kolor tego mazaka miedziany, on, się, on jest metaliczny, tutaj nie bardzo to widać, ale on jest metaliczny i w dodatku on jest identyczny jak farba akrylowa Amsterdam. W kolorze miedzianym, której używam, no używam często, mam taką wielką tubę, ona jest bardzo wydajna, <laughs> więc służy mi już od wielu lat. I to jest dokładnie ten sam kolor, także jeżeli na przykład chcę pomalować większe tło farbą, a do tego dodać detale robione markerem, to one idealnie ze sobą współgrają. Innych kolorów jeszcze nie wypróbowywałam, więc ten jest na przykład, jak widzicie, zupełnie dziewiczy, ale zobaczymy, jaki to jest kolor. Ja często Wam mówię, że nie przepadam za fioletami. Ten zestaw kupiłam dlatego, że był to jedyny zestaw, w którym można było znaleźć kolor biały i czarny. O, tutaj już zaczyna się pojawiać farba. Trzeba to chwilę popompować przy pierwszym użyciu. No i, i już widać, jaki to jest kolor. No to jest farba akrylowa, w związku z czym można nią malować na różnych powierzchniach, nie tylko na papierze. I z tego co wiem, to kolor fioletowy no, ma wielu, wiele wielbicielek, więc myślę, że jeżeli ten kupicie, ten jest akurat taki śliwkowy, to jest taki fajny wybór.
Ładny kolor. Nie będę wypróbowywać wszystkich, ale ten zestaw naprawdę jest fajny. Myślę, że wszystkie inne zestawy nie odstają od tego jakością, a tak jak mówiłam, znowu na białej kartce ciężko jest zrobić ostrość. Musiałam odsunąć kartkę, żeby udało się złapać ostrość. E, więc jeżeli chodzi o jakość, to nie ustępują niczym te markery tym droższym, a kosztują naprawdę niedużo, więc polecam je z całego serca. Kolejne markery, które mam już od jakiegoś czasu i których opakowania się zdążyłam pozbyć, to są markery Outline Markers, które są w kolorze srebrnym, natomiast to srebro jest z obwódką taką jak kolor nakrętki. To były dwa zestawy, o ile dobrze pamiętam, po trzy sztuki. To był jeden zestaw, a tu drugi. No i teraz jak one piszą. Weźmy sobie dowolny kolor. Tak jak widzicie, piszą na srebrno i to jest taki kolor srebrny, mocno kryjący. Obwódka dookoła jest bardzo cienka. To, co jest ciekawe, to jeżeli chcemy na przykład kreskę pogrubić, to obwódka, która jest w środku, znika nam pod tą srebrną warstwą i mamy obwódkę tylko wokół, wokół całej całości, a nie, nie mamy na środku pasków. To, co jest przy tych markerach warte odnotowania, to to, że one przebijają na drugą stronę. Także używając ich trzeba uważać, żeby nie zniszczyły nam pracy. Jeżeli nie chcemy, żeby przebijały na drugą stronę, to trzeba zwrócić na to uwagę, ewentualnie zrobić pracę kilkuwarstwową i znowu nie łapiemy ostrości. Pracę kilkuwarstwową i tylko na jednej warstwie malować, pamiętając o tym, że kolor może nam wyleźć na zewnątrz. Ta obwódka tutaj nawet nie bardzo ją widać chyba na filmie. Ona jest bardzo cieniutka. Uuu, ciężko z ostrością. Ona jest bardzo cieniutka i w związku z tym no, nie bardzo ją widać, ale mimo wszystko jakiś tam kolor jest, ponieważ jeśli weźmiemy dla odmiany kolor różowy, To jednak widać, że troszkę inaczej wygląda kolor, gdzie użyliśmy srebrnego, inaczej gdzie użyliśmy różowego, mimo że ta obwódka jest taka bardzo, bardzo delikatna i bardzo cieniutka, subtelna. Kolejny rodzaj pisaków, te już rozpakowałam, ale nie pozbyłam się jeszcze opakowania, to Sparkle Markers, to jest nowość. Przy otwieraniu zastanawiałam się, czy to będzie kolor brązowy jak na opakowaniu, czy czerwony jak, jak na nakrętce. No i wyszło na to, że kolor jest czerwony. Nie wiem, czy to jest kwestia, że coś zostało zamienione, czy to jest kwestia tego, że, że tak miało być. Pisak no, do brush letteringu się nadaje, chyba że nie nadaje, chyba że dla bardzo zaawansowanych. Natomiast no, kolor jest taki troszkę ceglany, pomarańcz, czerwień. No i ładne drobinki błyszczące. No nie jest to mój ulubiony kolor, muszę przyznać, ale może się do czegoś przyda. Tego pisaka jeszcze nie rozpakowywałam. Używa się je tak, że odkręca się tutaj, zdejmuje się ten czerwony pierścionek na zawsze, przykręca się z powrotem. Wtedy przebija się w zbiorniczek z płynem, trochę tak jak w, w piórze na naboje. Trzeba je troszkę poprzyciskać, żeby farba zjechała na dół. I najpierw ten pędzelek jest dosyć twardy, ale on po nasączeniu farbą robi się mięciutki. O, spadły pierwsze krople. To jest taki, nie wiem czy widać, złoty błyszczący i tak naprawdę fajny kolor. Bardziej mi się podoba niż ten czerwony. O. No i tutaj mamy żółty, żółty ze złotymi drobinkami. Kolejne pisaki, które w tej chwili są na półkach, to jest taki, powiedziałabym, no, kaprys, żeby je mieć. To są zestawy po kilka sztuk w podobnych kolorach. Tutaj na przykład niebieskie, tutaj czerwienie, pomarańcze. Tych jeszcze nie rozpakowywałam, więc użyję do próby niebieskiej. One z jednej strony piszą na cienko, to są takie zwykłe cienkopisy, ze zwykłą końcówką, żadne, żadne brush markery, nic takiego. Natomiast z drugiej strony mają grubą końcówkę, która służy do stawiania kropek. Teoretycznie można by było powiedzieć, że kropkę można sobie postawić również tym końcem, więc to jest taka fanaberia, ale okazuje się, że uzyskanie ładnej, kolorowej, równej kropki to nie jest taka prosta sprawa. W związku z tym pozwoliłam sobie na taki kaprys, żeby kupić te mazaki w kilku kolorach. Również będę miała zielone i pastelowe. One są w drodze, idą do mnie teraz. No i można nimi zrobić takie fajne Roje kropek gdzieś do ozdobienia e, jakiejś pracy, kompozycji. To jest taki, taka zachcianka, nie jest to nic niezbędnego, ale myślę, że fajna rzecz i, i cieszę się, że kupiłam ją w tylu kolorach, bo można uzyskać fajny efekt. Mamy dzisiaj biały papier, więc ostrość co chwila się sypie, ale jakoś dajemy radę. Ostatni rodzaj markerów, które, na które się skusiłam w Actionie. Tutaj mamy pięć z sześciu zestawów kolorów, bo ostatni zestaw to były fiolety, więc fiolety uznałam, że mogę sobie darować. I zastanawiam się właściwie, do czego będę ich używać. Pierwsza rzecz, do która, o której pomyślałam, no brush markery, no więc będzie brush lettering. Okazuje się, że no da się, ale nie jest to proste, nie są to jakieś wyjątkowo sympatyczne czy wdzięczne, wdzięczne końcówki, którymi można by było sobie brush letterować. No da się, jak ktoś lubi, jak ktoś umie, to pewnie tym też się da radę. Nie jest to najprostsza sprawa. Jeżeli chcecie próbować brush lettering, do tego są lepsze mazaki, również z tych niedrogich, nie tylko jakieś takie japońskie typu, typu Sakura Koi, czy, czy nawet Karin Markers, które są zdecydowanie wygodniejsze, jeśli chodzi o brush lettering. Natomiast fajną rzeczą jest to, że tu jest tyle kolorów, tyle odcieni jednego koloru, na przykład odcienie brązu mamy trzy i tutaj z nimi jest razem czarny. Można sobie spróbować coś, coś stopniować. To, na co trzeba zwrócić uwagę, co widać nawet tutaj w tej literce, jak się dobrze przypatrzeć, to widać tutaj kolejne warstwy, czyli jeżeli najpierw robiłam tutaj y, zawijas i tutaj go przekreślałam, to widać miejsce, gdzie te warstwy się krzyżowały. Co może być wadą i zaletą, w zależności od tego, jak tego użyjemy, ale warto, warto wiedzieć o czymś takim. No i tutaj, jeżeli sobie użyjemy kilku kolorów, no to mamy taki efekt stopniowania, ale one się nie blendują. Także jeżeli chcemy używać ich do kolorowania, to należy pamiętać, że nie ma co myśleć o tym, żeby warstwy się łagodnie przenikały, raczej będą, będzie ostra granica tych warstw. Patrzę, że ostrość się dzielnie rozjeżdża dalej. Myślę, że można je wykorzystać, zwłaszcza na przykład ten jasny taki kolor, fajny, taki prawie że, prawie że cielisty, można będzie używać do, do kolorowania jakichś rzeczy.
Także trudno powiedzieć, trudno mi powiedzieć, czy, czy mam do tych mazakach dobre zdanie, czy nie. Co, za jakiś czas zastanawiam się, dlaczego ja właściwie kupiłam ich aż tyle kompletów i co ja będę z nimi robić. Ale tutaj kolory są ciekawe, na przykład te niebieskości są fajne. Także powiem Wam szczerze, że tak na świeżo nie mam jeszcze zdania, czy mi się te mazaki podobają, czy nie. Czy, czy to dobrze, że kupiłam ich aż tyle i do czego właściwie zamierzam ich używać. Ale myślę, że to się rozstrzygnie. W każdym razie, jeżeli chodzi o ich jakość, to chyba jest w porządku. Kolory też są sympatyczne, takie fajne turkusy i niebieskości. Więc możliwe, że, że jeszcze się okaże, że jestem z nich całkiem zadowolona. Myślę, że one by się fajnie nadały do kolorowania, nie wiem, jakichś kolorowanek dla dorosłych, jeśli ktoś lubi takie rzeczy. No to są fajne, bo, bo są różne odcienie kolorów i myślę, że to fajnie może ze sobą grać. Może ja też się skuszę do jakiegoś kolorowania w moim art journalu. No i myślę, że do tego mogą się fajnie nadać i można uzyskać fajne efekty. Zwłaszcza, że tak jak mówiłam, jest po kilka odcieni jednego koloru, które można ze sobą fajne, fajnie łączyć. No więc czasami sobie myślę, że będę z nich zadowolona, czasami zastanawiam się, po co właściwie kupiłam ich aż tyle, ale wiecie, jak to jest z actionowymi cenami. Czasami ciężko się oprzeć i, i człowiek się na coś skusi, a, a potem zastanawia się właściwie, <laughs> po co mu to. I to już wszystko, jeżeli chodzi o, o test mazaków. Wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, które mazaki macie i do czego Wam się przydają. Może macie też jakieś, których ja tutaj nie pokazałam, a które mogłyby mi się wydać interesujące i do nadrobienia przy kolejnej wizycie w Actionie. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Cześć!